Cześć! Nie da się ukryć zwiększonego zainteresowania instalacjami fotowoltaicznymi. Ich użytkownicy bardzo dużo uwagi poświęcają parametrom technicznym paneli, falowników, warunkom gwarancji oraz wyborowi ekip montażowych czy samych sprzedawców. Gdy cały proces przebiegnie sprawnie i zaczynamy w końcu produkować swój prąd, okazuje się, że nie zawsze optymalnie możemy go wykorzystać. By nie tracić 20% energii w ramach opłaty za jej magazynowanie w sieci, możemy spróbować zwiększyć chwilowe zużycie autokonsumpcją w momencie, gdy instalacja generuje więcej prądu. Przykładowo w tym celu możemy wykorzystać grzałki w bojlerze CWU, choć nie zawsze będzie to możliwe i często ekonomicznie nieuzasadnione. Co bardziej jednak istotne, dynamicznie rozwijający się rynek fotowoltaiczny staje się coraz bardziej konkurencyjny. Dystrybutorzy rozwiązań PV prześcigają się w promocjach, nierzadko znacząco wpływających na finalną marżę. Potencjalnych klientów z drugiej strony, jeszcze przez kilka miesięcy pozbawionych dofinansowania z programu Mój Prąd, dużo trudniej przekonać do inwestycji. Argumentem, który może wpłynąć na zmianę decyzji, jest poszerzenie zakresu wykorzystania zielonej energii także do celów grzewczych. Funkcję taką pełnić mogą pompy ciepła, choć ich zastosowanie zazwyczaj dubluje wstępny koszt inwestycji, zrażając już na wstępie potencjalnych klientów PV. Nasza firma chciałaby zaproponować dużo bardziej dostępne cenowo rozwiązanie dedykowane do optymalizacji wykorzystania nadprodukcji energii. Zastosowanie naszych kotłów elektrycznych wyposażonych w funkcjonalność PV Ready umożliwia taką właśnie optymalizację. Więcej o funkcjonalności PV Ready i kotłach elektrycznych dowiecie się z linków powyżej. A co jeśli posiadamy już jakieś źródło ciepła i nie możemy sobie pozwolić na kolejne, a nadal chcielibyśmy w optymalny sposób wykorzystać prąd do ogrzewania? O tym powiemy sobie w dzisiejszym odcinku. Zapraszam! Nie jest tajemnicą, że kawaleria jest w pełni efektywna, jeśli posiada odpowiednie wsparcie. Naszym wsparciem dla układu CO są dogrzewacze układu Strzelec i Strzelec Pro. Mogą pełnić rolę alternatywnego lub rezerwowego źródła ciepła zarówno w układach wyposażonych w panele fotowoltaiczne, jak i pompy ciepła, których moc możemy wówczas zmniejszyć i nie narażać się dzięki temu na i tak już wysokie koszty zakupu. Dogrzewacze wyposażone są w grzałki z termostatem o mocach 2, 3, 4,5 i 6 kW. Pozwalają na płynną regulację temperatury wody centralnego ogrzewania oraz posiadają system antyzamarzaniowy. Mogą pracować zarówno w układzie otwartym, jak i zamkniętym. Dzięki uniwersalnej budowie Strzelec może zostać zamontowany zarówno w pionie, jak i w poziomie. Strzelec Pro natomiast to odpowiedź na wzrastający trend do uniwersalizacji produktów instalacji grzewczych oraz ich różnorodności.
Wyposażony w 4 wyjścia o rozmiarze 5/4 cala, może być wykorzystywany zarówno jako dogrzewacz układu CO, jak i sprzęgło hydrauliczne do 70 kW. Pozwala nam to na zamontowanie go w 5 różnych wariantach w zależności od potrzeb instalacji. Poza standardowym wyposażeniem strzelca, Strzelec Pro posiada również wbudowany odpowietrznik automatyczny oraz separator neodymowy Smart, a także można go opcjonalnie zamówić w wersji inox. Dzięki odpowiednim rozmiarom króćców Strzelec Pro jest kompatybilny z kolektorami rozdzielającymi firmy Elterm. Nie zapominajmy również o bardzo niskim koszcie inwestycji, na który składa się zarówno cena, jak i instalacja obu urządzeń. A gdyby do funkcji dogrzewacza CO i sprzęgła hydraulicznego dołożyć jeszcze podstawową automatykę kotła elektrycznego? Takie właśnie funkcje znajdziemy w naszym kotle do zadań specjalnych Ułan. Jest to najmniejszy rozmiarowo na rynku kocioł elektryczny, który poza elementami wymienionymi przy Strzelcu i Strzelcu Pro posiada również podstawową automatykę sterującą, dzięki której zyskujemy większą kontrolę nad maksymalną mocą wykorzystywaną przez urządzenie. Zakres mocy Ułana to od 4 do 12 kW, a jego automatyka pozwala na ręczną modulację maksymalnej mocy, z jaką będzie pracować. Tak jak Strzelec Pro, Ułan może być wykorzystywany jako sprzęgło hydrauliczne i posiada 5 wariantów podłączeń. Więcej na temat strzelców, Ułana oraz pozostałych naszych produktów znajdziecie na naszej stronie internetowej www.elterm.pl, do której link znajdziecie w opisie filmu, oraz na naszym kanale filmowym na platformie YouTube, do którego subskrypcji gorąco zachęcam. Do zobaczenia i pamiętajcie, grzejemy jak kawaleria!